Jak dbać o zdrowie, jakie stosować metody leczenia, gdzie szukać pomocy i opieki. O tym w naszym magazynie Zdrowiej. Staw kolanowy jest największym i najbardziej złożonym stawem ludzkiego organizmu. Niestety wiele osób ma z nim sporo kłopotów. I to zarówno kontuzji doznają sportowcy, jak i ci z Państwa, którzy prosto zza biurka wybierają się na narty lub na wspinaczkę w góry. Artroskopia to metoda diagnostyczna najczęściej stosowana w leczeniu schorzeń kolana. Ile takich operacji rocznie Pan wykonuje?
No, kilkaset. Dobry rok to jest osiemset, dziewięćset, jak trochę mniej to siedemset.
Czy to jest dobry rok, to znaczy mamy słabsze te kolana, że wymagamy takiej diagnostyki operacji?
Nie, prowadzimy aktywny tryb życia, mamy wysokie oczekiwania, nie chcemy mieć dolegliwości i stąd wielu chorych trafia właśnie do takich ośrodków. Pani jest po przebytym urazie kolana, dwa problemy, ból i uczucie takiej niestabilności, że często chorzy określają jako uciekanie kolana i celem naszego dzisiejszego zabiegu będzie usunięcie powodu tych dolegliwości, natomiast rekonstrukcja, czyli naprawa więzadła krzyżowego przedniego odbędzie się w drugim etapie za kilka tygodni. To jest standardowy tryb postępowania.
Panie doktorze, oddaję się w Pana ręce całkowicie.
Zaczynamy od tego, że sobie wszystko oglądam. Wszystkie zakamarki kolana, żeby coś takiego zrobić, a bez użycia artroskopu to trzeba otworzyć kolano cięciem długości dwudziestu kilku centymetrów. A i to się pewnych fragmentów stawu nie zobaczy. Klasyczny obraz uszkodzonej łąkotki przyśrodkowej z uszkodzeniem chrząstki. No i więzadło krzyżowe przednie to tak jak się spodziewałem. Tu widać, jak ta uszkodzona łąkotka spowodowała spustoszenie na a, powierzchni chrzęstnej. Muszę ten fragment uszkodzony łąkotki Wyciąć.
Czy ta chrząstka ma szansę regeneracji?
Tak, to znaczy w tym miejscu, bo ona nieodsłonięta jest warstwa podchrzęstna kości. Ja usuwam tylko tak zwane niestabilne fragmenty chrząstki.
Farmakologicznie też się wspomaga pacjenta?
To znaczy można wstrzyknąć pochodne kwasu hialuronowego. Ten lek wiąże się z receptorami w błonie maziowej i odpowiada za tak zwaną stabilizację składu, składu płynu stawowego. To są resztki więzadła krzyżowego przedniego. Także panią czeka niewątpliwie druga operacja. Po sześciu tygodniach będzie można zrobić spokojnie rekonstrukcję. Założymy pani nowe więzadło i będzie ok.
Ale z własnego materiału czy syntetycznego?
Tak, bierzemy z, tu robi się krótkie cięcie w tej okolicy, takie no, na dwa palce. Wzdłuż, poprzek, skos w zależności od y, techniki, jaką się y, operuje. Stąd pobiera się podskórnie dwa ścięgna, więc panie też są szczęśliwe, bo nie mają wielkiego hmm. cięcia. I tak jak dziewięćdziesiąt pięć procent chirurgów na świecie, którzy w tej chwili używają a, tego rodzaju e, materiału, to my również. No. To jest, czyli ze ścięgien mięśnia półścięgnistego i smukłego. Tak, to jest w tej chwili standard światowy. No jest koniec zabiegu, proszę Państwa.
Miło. Panie doktorze, co teraz z tą pacjentką?
No, ta pani operowana będzie musiała być poddana procesowi leczenia usprawniającego. On będzie trwał, myślę, około sześciu tygodni. Po sześciu tygodniach spotkamy się ponownie tu na sali operacyjnej i tym razem zrekonstruuję pani więzadło krzyżowe przednie. Potem kolejny okres, niestety dłuższy rehabilitacji, bo sięgający o wielu, wielu miesięcy, około roku, ale po roku od zrekonstruowania więzadła można podjąć właściwie każdą aktywność fizyczną. Chorzy wracają do czynnego uprawiania sportu, nawet zawodowego.
Jeszcze niedawno pan Rafał grał w piłkę nożną, koszykówkę, jeździł na nartach. Teraz też dużo ćwiczy, ale wyłącznie na sali rehabilitacyjnej. Jest po artroskopii kolana.
Kiedy to było?
Dokładnie sześć tygodni temu.
I jak się pan czuje?
Bardzo dobrze. Kolano nie boli. No i już praktycznie od dwóch tygodni chodzę bez kul. Normalnie mogę egzystować, wyjść na zakupy czy takie rzeczy.
Jakie ćwiczenia teraz, na tym etapie, zaraz po operacji trzeba zaproponować pacjentom? Jak najszybciej muszą zacząć ćwiczyć, czy chwilę muszą odczekać?
Nie, od razu bezpośrednio po zabiegu pacjenci powinni e, ćwiczyć.
Pan dwa kolana miał operowane.
Tak, drugie kolano.
Pochwali się pan, bo to jest to kolano operowane ostatnio.
Tak.
Tutaj są te dwie dziurki, a tu stąd było brane, blizna jest po...
Tak, pobieramy, pobieramy przyczepy tam jakichś mięśni.
Aha.
No a to, to kolano było podobne trzy i pół roku temu, to już widać, jak to się...
A to w ogóle, tu niewiele widać.
Na rehabilitację, no wiadomo, no, no spotykamy się trzy razy w tygodniu, ale dobrze by było, żeby w tym pierwszym okresie to tak do czterech tygodni raczej się codziennie z rehabilitantem pacjenci spotykali.
Ma pan nadzieję, że pan w tym sezonie będzie jeździł na nartach, czy nie bardzo?
Nie, nie, to w tym, tym sezonie lepiej, lepiej odpuścić.
Ale w ogóle wróci pan do pełnej sprawności, tak?
Tak, jak najbardziej. Po to właśnie robiłem tą operację.
Chce pan uprawiać sport, czy pan w ogóle jest sportowcem?
Tak, bez sportu żyć nie mogę.
Rekonstrukcję więzadeł krzyżowych wymyślono dla sportowców, stricte dla sportowców i dlatego wykonuje się tą metodę artroskopową, żeby ci pacjenci jak najszybciej wrócili do sportu.
I kolejne badanie pozwalające zajrzeć do wnętrza organizmu. Kolonoskopia to badanie dolnego odcinka przewodu pokarmowego, które pozwala na dokładne obejrzenie wnętrza jelita grubego. To badanie polega na wprowadzeniu przez odbyt wziernika z kamerą. To badanie niestety bardzo jest nieprzyjemne i również bolesne. Mimo to w Polsce tylko sześćdziesiąt cztery procent kolonoskopii wykonuje się w znieczuleniu ogólnym. Na świecie znieczula się wszystkich pacjentów.
Szpital Świętego Antoniego w Ząbkowicach Śląskich. Tu lekarze wykonują kilka kolonoskopii dziennie.
W trakcie tego badania my możemy zrobić pewne zabiegi, zarówno zabiegi diagnostyczne, jak i zabiegi lecznicze. Zabiegi y, diagnostyczne polegają przede wszystkim na tym, jeżeli stwierdzamy jakąś niepokojącą zmianę, a endoskopista, który wykonuje, nie jest pewny tej zmiany, pobiera wycinki histopatologiczne, tak? Natomiast w przypadku zmian, że tak powiem, uformowanych, typu na przykład polip, drobny polip, można go od razu wyciąć, usunąć.
Widzi pan coś niepokojącego?
Nie, nie. Na przebiegu tego jelita nie ma żadnych zmian. Nie ma żadnych zmian. Tak jak mówię, jesteśmy poza zdjęciem wątrobowym. Pacjenci zgłaszają się z bólami brzucha i z, z zaburzeniami perystaltyki jelitowej, czyli w formie albo biegunek, albo zaparć.
Kolonoskopię we wszystkich placówkach E M C wykonujemy w znieczuleniu ogólnym, dlatego że no, to jest nieporównywalny komfort z badaniem bez znieczulenia, ponieważ badania często wykonywane są u pacjentów wielokrotnie, jako badanie pierwsze, później badanie kontrolne po jakiejś interwencji endoskopowej, to on już doskonale wie, czego może się spodziewać, albo jak nieprzyjemne było badanie nieznieczulone. Stąd, żeby uczestniczyć również w tym programie Oświaty medycznej, zachęty do badań profilaktycznych, do badań kontrolnych, no musimy stworzyć odpowiednie warunki, żeby ten pacjent, może nie z przyjemnością, ale bez lęku do nas wrócił.
Mamy kłopoty, więc musimy pacjentkę niestety przełożyć na plecki, zmieniając jej pozycję. Dobrze. Przytrzymaj, prosił nogi. Ilość zmian chorobowych, które wymagają czy to dalszej diagnostyki, czy wręcz leczenia chirurgicznego, wzrasta. Wzrasta ilość osób młodych, u których są rozpoznawane choroby. Mamy na myśli przede wszystkim choroby nowotworowe, które wymagają pilnej interwencji chirurgicznej.
Pacjentka od momentu przyjścia do nas, od przyjęcia w szpitalu, aż do momentu, kiedy ktoś zgłasza się po panią, taka jest procedura, jest całko, cały czas pod naszą opieką. Pilnujemy pacjentkę, żeby w pełnym zdrowiu, tak jak przyszła, tak i wyszła od nas.
To badanie w mojej opinii uratowało na przestrzeni ostatnich kilku lat wiele tysięcy istnień ludzkich w Polsce i bardzo dobrze, że upowszechnia się tak jak samo badanie piersi, badanie piersi, mammografia czy profilaktyka nowotworów szyjki macicy.
Anię poznali Państwo tu, w Klinice Ortopedii Akademickiego Szpitala Klinicznego. Rozmawialiśmy z nią i z jej mamą tuż przed operacją, byliśmy na sali operacyjnej podczas usunięcia skoliozy idiopatycznej i na pierwszym spacerze. Ania kilka dni później poszła do domu, ale już wtedy wiedziała, że musi wrócić do kliniki. Jak się czujesz?
Bardzo dobrze. Teraz bardzo dobrze. W porównaniu to, co było tydzień przed, a teraz bardzo duża z dnia na dzień jest coraz większa różnica. Wszystko mogę robić, uczę się, chodzę, chodzę już na miasto, spotykam się z koleżankami, ale po prostu mimo wszystko jeszcze potrzebuję usiąść, chwilę odpocząć. Ale ja myślę, że na to położyć się, no.
Lub położyć się nawet, lub położyć się nawet, żeby wyprostować kręgosłup.
Ale
A mama jak się czuje?
Jestem szczęśliwa.
To chyba tylko tyle mogę powiedzieć. Jestem szczęśliwa z wyglądu Ani, z tego, jak ona się czuje. I naprawdę z przyjemnością wracałyśmy dzisiaj do Wrocławia, do kliniki.
Musi się wygoić ta blizna do samego końca. Dostała instruktaż ćwiczeń, które będzie wykonywała. Za cztery tygodnie jeszcze raz się zobaczymy i jeżeli będzie wszystko postępowało zgodnie z naszymi oczekiwaniami i jeżeli na zdjęciach rentgenowskich będzie potwierdzenie, że jest tak, jak oczekiwaliśmy, no to wtedy rozpocznie bardziej intensywną rehabilitację. Ja myślę, że wróci do, spokojnie do, do, do życia.
Będziemy się widzieć za cztery tygodnie.
Będziemy się widzieć.
Wszystkiego dobrego wam życzę.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Mm.
Bardzo dziękuję.
Dzięki bardzo. To wszystko w dzisiejszym magazynie medycznym. Zapraszam na kolejny odcinek Zdrowiej. Katarzyna Sudnik.